Jest 2025 rok i ja się naprawdę zastanawiam, nie wiem, czy nie ma lepszego sposobu, żeby przewody od blokopompy jakoś inaczej ten temat rozwiązać, żeby one szły gdzieś tu wciśnięte między radiatorem, a te kości tutaj. Brzydko to wygląda, takie o tutaj jakby, no nie wiem, nie da się tak jakoś inaczej zrobić, jakoś lepiej zrobić, jakoś mądrzej. Gdyby to była kostka RAMu na przykład jedna, no to by tutaj już był problem, bo tu by to jakoś tak brzydko było, czy by to było o, wciskać. Nie wiem, naprawdę nie ma lepszej opcji, żeby zaprojektować jakoś te przewody, żeby to może jakoś, no sam nie wiem, bo tędy też do bani, żeby to szło, dołem też do bani. Kurde, no nie ma trochę jak. Chyba żeby robili dziury w płytach. Nie no, nie wiem, ale naprawdę zastanawiam się, że tyle już lat, odkąd produkują te chłodzenia i ciągle jest tak samo. Ciągle te przewody w jakiś bezsensowny sposób muszą tutaj iść. Niby te kompy są coraz ładniejsze i właśnie potem ten przewód wychodzi tam i chowa się tu. Naprawdę nikt nie ma lepszego pomysłu, żeby to rozwiązać, żeby jakoś to zintegrować z czymś. Jakby byście to rozwiązali, gdybyście byli producentem?